My friend. Yo, siemanko ludziska, z tej strony Kupczyn i zapraszam was do kolejnego filmiku na kanał. Tym razem jest to live z Blopsika dwójeczki. A oczywiście y, tym razem będzie to oczywiście easy sto plus na mapie Raid. Obstawiam, że będzie to sto pięćdziesiąt y, killi i pewno z palcem w dupie, oczywiście nawet nie używając pada. Ale co? No, pierwsza próba to wrzuciłem mnie do lobby z cheaterami. Druga próba czterdzieści dziewięć na cztery na T D M-ie. Kill przed strikami. Nie, no oczywiście u mnie, u mnie, u mnie od eins. Dobra, Le- lecimy, nie? Synchronizowałem, nie? Lecimy, lecimy teraz na, na B. Dobrze, moje noby, wszyscy idą do przodu, sam tylko na B idę, no jak ja... Z... Eee, po prostu uwielbiam to. To znaczy, z jednej strony jest to dobre. No, ale nie, no. Nie, po prostu... Nie, po prostu gówna. Gówna, totalne noby. Jeszcze connection sucks. Nie, no ten! Kampią, Jezu, jak oni kampią, po prostu... Ja... Hostile U A V incoming. No B przejęli, no oczywiście, mnie nie ma, to oczywiście B przejmują. No nie, no, no. Nie, to po prostu czuję się upokorzony. Po prostu jeden zero. Dobra. Dobra, clear. Prawilnie, prawilnie, bardzo prawilnie. Dobra, mam dwa kile od orbitalnego Wisata. Eins, eins, eins for Orbi. Nie, nie ma deda. Na B się zrespili. Prawidłowo. No oczywiście nienawidzę tych spawn flipów. Prawidłowo.
K nine unit, swarm, psy. Okej, lecimy z koksem. Okej. Let's do this. Przejmujemy prawilnie A. dwadzieścia na cztery, noby wychodzą. Noby nie wychodźcie. O kogo mam rejpić, jak nie nobów? Okej, spawn na flip. Łączą się tryhardy. Oczywiście norma. Ja już im tam dam. Oczywiście dashboard. Dashboard. Nie, dobra, już myśla... Już myślałem, że dashboarda ktoś walnął. Dobra, poczekamy chwilę. O, poczekaliśmy chwilę. Oczywiście padłbym przez głupiego nuba. dwadzieścia. Pięknie killi. K nine unit, let's go. Okej. Prawidłowo. No i co, noby głupie. Kapujemy A czterdzieści dziewięć na cztery. Prawilnie. Tylko nie, tylko nie wiem, gdzie spawn. Okej, spawn na B. Okej. pięćdziesiąt dziewięć na cztery. G G.
Co, wrzucasz to?
Wisat na, mam teraz Wisata na następną rundę. Mam sześćdziesiąt cztery na cztery. W pierwszą połowę. Chodźcie, chodźcie noby skapować. A. Fast noby, noby! Prawilnie, prawilnie. Ej, cześć, dołączył się pierwszy level na split screenie, nie?
Do przeciwnego teamu sześćdziesiąt pięć na cztery, take it easy. Too easy. O kurde, a ja mam w teamie tryharda, nie? <laughs> Z Remingtonem, staty dwa na dziewięć, nie? Ogólnie dobre, dobre lobby mam, ponieważ też... Czy nie, mam sto osiemnaście do pięćdziesięciu dwóch, nie? I to właśnie ten typek, który jest noobem. Tylko właśnie teraz nie wiem, co, co ja mam zrobić. Czy, czy puścić Wisata, czy iść przodem. Nie idę przodem, bo ja zawsze padam, nie? Pójdę tak, ja zawsze na B chodzę, tylko po prostu modlę się, żeby te noby B nie przejęły za szybko, bo jeżeli przejmą B, to po prostu dupa. No. Oh my god! Oh my god! So lucky. So lucky, so lucky. No ja to po prostu fart. Oh my god. Oh my god. Dobra, nie idźcie boty na tą flagę. No. No i patrz! I on ci od razu na tą flagę idzie i to jest po prostu bez sensu, nie? Nienawidzę tego, no bo popatrz. Pięknie mi idzie, tylko no, no co z tego ci powiem, że... Dobra. Dobra, mam kolejnego Wisata. Prawilnie osiemdziesiąt sześć na cztery. Dobra. Dobra, Swarm dziewięćdziesiąt dwa na cztery. Oczywiście. Co to było? Ja się pytam. Co to jest? Co to jest? No. Co to jest? Się pytam, nie? Po prostu sto cztery na cztery, nie? I zarąbiście, no po prostu w sumie chore. To jest chore. sto szesnaście. No. A Boże.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Kom, kom, kom.
Okej. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Live. Live sto trzydzieści sześć na cztery. Oh my god. Oh my god. Oh my god. sto pięćdziesiąt plus fail. Live. Czwarte podejście dzisiaj w ogóle. Kiedy ja grałem w Black Opsa, nie? Po prostu. Oh my god. Zresztą pokażę, kiedy, ile ja grałem. sto trzydzieści sześć na cztery. Królik. Live. Ej, bez kitu, nie? Ej, ja się czułem, jakbym miał god moda, bez kitu. <laughs> Ej, naprawdę, nie? Z... Plus pi- ej, pięćdziesiąt gunstreak jeszcze miałem. No, z karem, nie? No, ale sto trzydzieści sześć na cztery, ej, kiedy ja grałem? siedemnaście, dobra, tutaj. Wczoraj, wczoraj grałem troszkę wieczorem, godzinę ze snajpą. Tak to, tak to piętnastego marca.